Zaczynamy, moi drodzy, nowy sezon odcinków na temat epoki hellenistycznej, <clears throat> bo oto globalista, jak spojrzałem do internetu, serwuje nowe atrakcje. Także teraz będzie taka faza zajmowania miejsc i kupowania słonych przekąsek, czyli popcornu, orzeszków <clears throat> i oglądania tego, co się będzie działo, bo robi się naprawdę komicznie lub tragikomicznie. Ja dzisiaj spojrzałem, słuchajcie, na oczywiście polski internet, bo to dostarcza zawsze najwięcej <clears throat> rozrywki. I był jakiś artykuł na temat cen nieruchomości. Wiadomo, to wzbudza dużo emocji, zawsze tam jest koło tego jakiś ruch, każdy ma coś do powiedzenia. Ja też nieruchomości śledzę z wiadomych przyczyn. No i był artykuł na temat, w który z reguły się włączam, mianowicie nieruchomości na południu Europy. Dlatego, że no zawsze się tam jakiś zbłąkana dusza znajdzie, która się jeszcze, że tak powiem, kwalifikuje do nawrócenia. No i podniósł się tam wrzask, bo ktoś niezbyt szczęśliwie i niezbyt rzetelnie przyrównał tam jakąś francuską wioskę do dużego miasta w Polsce, że ceny tam rzekomo są niżej. No i oczywiście ze względu na to nieszczęśliwe porównanie rozgorzała dyskusja, zaczęli się tam napierdalać jeden z drugim. Ale co chcę wam przy tej okazji powiedzieć? No bo oczywiste jest, że taka nierzetelność prowadzi potem do różnych konfuzji. Chcę wam powiedzieć tyle, <clears throat> prowadzi do konfuzji, no właśnie. <laughs> Czy prowadzi do konfuzji, ale na ile to jest nierzetelność? Jest to oczywiście pewna nierzetelność, ale uwaga, co widzieliście na grupach, wrzuciłem ostatnio, była kawalerka do kupienia w bloku w Mediolanie i to w centrum Mediolanu, nie na jakichś tam peryferiach wielkich, za 27 tysięcy euro, <clears throat> co pozwala z pewnym marginesem, nazwijmy to, rzetelności, ale w miarę rzetelnie powiedzieć, że jest to dziesięciokrotnie mniej niż podobny metraż mieszkania w Warszawie. Oczywiście chodzi tu też o zonę, o wiadomo, tam stan tego i tak dalej, i tak dalej. Więc możemy przyjąć dla ustalenia uwagi, że nie dziesięciokrotność, a pięciokrotność. <laughs> Tak? No i oczywiście jest to ten wesoły Milan, gdzie ciągle coś się dzieje, numer 112 <laughs> nie przestaje dzwonić i ostatnio była taka skandaliczna historia, która już mi to na TikToku wyskoczyła, że gościu właśnie w takim bloku, którymś jednym, drugim, trzecim, W obliczu włamu do jego własnego domu zasztyletował tam napastnika i nie zadzwonił nawet po mafię medyczną, tylko po prostu poszedł spać, a gościu z tym nożem tam uciekł i gdzieś się czołgał po ulicy. No w ogóle jakieś dantejskie sceny. Ja oczywiście wiem, że tak w Mediolanie jest i raczej do Mediolanu bym was nie pchał. <laughs> Sam jestem 50 kilometrów od Mediolanu w tym momencie, tu gdzie sobie siedzimy i patrzymy z górki, tak jedząc ten popcorn właśnie na to, co się będzie działo. Ale nie o tym chcę wam tutaj mówić na tej części o cenach nieruchomości, czy są takie, siakie, owakie, czy rzetelne, tylko znowu o pewnej generalizacji, pewnym zjawisku. Mianowicie jubilerzy ze wschodniego wybrzeża, jako osobnicy, jak podejrzewamy, inteligentni, również zdają sobie sprawę z tego, <clears throat> że społeczeństwo dzieli się na ludzi, którzy analizują jakieś dane, ludzi inteligentnych i ludzi, którzy się kierują chwilowymi modami, że tak powiem, półgłówków, tak, których poziom analizy danych i racjonalizmu jest na poziomie, nie wiem, 13-letniego chłopaka, który tu sobie na jednym kole jeździ, może nawet nie obrażając tego chłopaka, no po prostu nie analizują żadnych danych. Chwilowa moda, chwilowe emocje, chwilowa chucpa, tak jak słuchajcie, przy okazji ostatnio jest taki modny temat, bo zalewa tam dolnośląskie, no i już oczywiście szwadrony, że tak powiem, egzekucyjne w internecie ruszyły i ktoś tam wykrzykiwał, że tych, co tam nie pomagają nosić worków, to należałoby rozstrzelać na wałach, jak Ukraińców, nie przymierzając, którzy nie poszli bronić swojego kraju i nie chcieli ginąć za, że tak powiem, syjonistyczny interes. No, jest to wszystko ogólnie mówiąc dość żenujące, ale wracając do tematu, do osi tego filmu, macie dwie grupy ludzi, tak? Ludzie, którzy, może trzy, tak? Ludzie, którzy analizują dane i są doinformowani, a jeżeli nie mają jakichś danych, to sobie je doszukają. Ludzie, którzy nie analizują żadnych danych, tylko tak jak w telewizorni im powiedzą, albo chwilowe emocje tłumem zagrają, czyli po prostu motłoch. Ten motłoch pójdzie was <laughs> sztyletować tam na tych wałach. I grupa ewentualnie trzecia ludzi, którzy jakieś dane analizują i mają jakiś tam ogląd sytuacji lepszy bądź gorszy, ale są bierni. Tak? Czyli siedzą w tym pierdolniku, w tym grajdole i wysłuchują tych wszystkich nagonek, dlatego że z jakichś powodów, jakiejś tam własnej impotencji czy niewydolności nie potrafią wcielić w życie danych, czy jakby zastosować wniosków, które wyciągnęli w oparciu o dane.
I nie wiem, co się z tą trzecią grupą stanie. Sam wolałbym się w niej nie znaleźć i też odradzam wam w niej być, ale skupmy się na dwóch pierwszych. Mianowicie ludzie, którzy analizują jakieś dane, albo analizują dane po prostu i są doinformowani, wiedzą, jak sytuacja globalna się toczy, oni, słuchajcie, już dawno albo są na zachodzie, albo mają pokupione po trzy nieruchomości, z tego jedną gdzieś w SEA, <laughs> poza Europą, czy w Ameryce, czy w Afryce, czy w Ameryce Południowej. Ludzie bogaci, przezorni i po prostu zabezpieczeni, którzy nawet już ten popcorn kupili i tylko patrzą na to z żenowaniem, albo w ogóle po prostu nie patrzą, tylko zajęli się swoimi sprawami, dziećmi, rodziną, winnicą i tak dalej. I do tej grupy tu nie ma co nawet adresować przekazu medialnego, bo oni dane, tak jak wspomniałem, mają i w tym sensie są po prostu poinformowani. Co będzie, jak to będzie wyglądać mniej więcej, mogą nie do końca obliczyć to, bo <laughs> nawet syjonista, słuchajcie, nie obliczy pewnych rzeczy, przy założeniu, że są ludzie, którzy w ogóle się nie kierują racjonalnymi przesłankami, czyli są nieobliczalni, mogą zrobić wszystko. I ci ludzie, słuchajcie, podejrzewam, że plan na nich brzydki jest taki, że po prostu będzie operacja militarna zaplanowana bardziej lub mniej, czy wojna po prostu, i pójdą ci ludzie po prostu na przemiał, tak? I globalista nie będzie się zastanawiał w prawo, lewo, rakieta z tej strony, z tamtej strony, tylko po prostu będzie się chciał tych ludzi pozbyć po to, żeby sobie oczyścić teren, tak? Tak jak to robi teraz na Ukrainie. I to będzie coś bardzo, tak jak wam wspomniałem wcześniej, żenującego i odradzam wam nawet być blisko tego, co się będzie działo. Słuchajcie, takie coś można tylko ogrodzić wysokim murem, tak? Lub drutem kolczastym i znaleźć się po jego właściwej stronie. I to zresztą czynią Niemcy <laughs> już dzisiaj. Nie wiadomo, co będzie grane tej jesieni, czy będzie znowu zaraza, czy słuchajcie, klęski żywiołowe, czy te rakiety polecą. Nikt tego nie wie, ale Niemcy już ogradzają całą swoją Niemcownię właśnie takim murem, dlatego że te deski są zawsze zapobiegliwe i czynią pewne działania wcześniej, a nie teraz spuszczają wodę z tamy, dlatego że przez 20 ostatnich lat nic nie zrobili, nawet nie potrafili tam człowieka postawić w odpowiednim miejscu, żeby tą wodę spuścił 2 tygodnie wcześniej. I słuchajcie, przy dzisiejszych technologiach manipulacji pogodą można zrobić tak, że lewą stronę rzeki zaleje, a prawą nie. I jakby ktoś, kto ma jakiekolwiek wyobrażenie, jak te systemy działają i że to działa i że to niestety jest w użyciu, cokolwiek wam tam mówili w telewizorni, no to wie, że można zrobić tak naprawdę wszystko.
I co więcej, pamiętajcie, że ludzie inteligentni, którzy robią te takie krzywe akcje teraz i nazywają to ładnie zmianami klimatycznymi, żeby się ta większość niezbyt zorientowana i nie analizująca danych nie zorientowała, oni te dane zbierają. Czyli oni nie tylko potrzebują zrobić gdzieś klęskę żywiołową, ale oni też potrzebują zebrać dane zachowań ludności, ludzi na danym terenie względem ich, słuchajcie, proweniencji i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że każdy racjonalny człowiek tak robi. Ja wam to mówię jako specjalista od algorytmów, który implementował algorytmy szachowe i ustawiał tam 8 hetmanów na szachownicy i też musiał, słuchajcie, pewne miary ustalać, jak blisko sytuacja losowa jest rozwiązania. To są rzeczy, które, słuchajcie, istnieją od lat przynajmniej 50, jak się tylko komputer pierwszy pojawił. Więc myślicie, że teraz przy całym big techu i przy sztucznej inteligencji i przy zbieraniu nawet waszych buziek na postach, że oni tych danych nie zbierają? Oczywiście, że zbierają. Więc oni przykładają miary, przygotowują miejsce sobie na dysku, przygotowują sobie, słuchajcie, data input do algorytmów i odpalają na przykład powódź. Tak? Czyli robią tak, że tu pada, a Wisła wysycha. I w tym momencie jest, o nieszczęście, tak, ludzie tam się napierdalają za przeproszeniem, czemu ty nie zrobiłeś tego, czemu ty nie zrobiłeś tego, jeden drugiego chce rozstrzeliwać, a oni zbierają dane. I taki evencik, tak, i już wiedzą, białe plamy zapełnione na mapie, co gdzie można zrobić, a co gdzie nie można <laughs> zrobić. Więc wy, jako jednostki inteligentne, winniście się oczywiście znaleźć z popcornem i z dobrym paszportem, tak jak słuchajcie tutaj, <laughs> słuchajcie, właśnie tu R8 przejechało Audi. Zobaczcie, w dobrym miejscu, gdzie są bogaci, inteligentni ludzie, którzy mają pewne rzeczy przygotowane, nazbierane, ogarnięte i tam sobie ten popcorn otworzyć. A to, co będzie tam, gdzie ludzie się zachowują, niestety, jak się zachowują w naszym grajdole, jest bardzo smutne dla mnie. To niestety to miejsce trzeba opuścić. Bo wy, tak jak wam powiedziałem na poprzednich filmach, nie zmienicie tej sytuacji ani ekonomicznie nie bujniecie nią, bo jesteście po prostu planktonem, tak? Ani nią ideologicznie nawet nie bujniecie w swoim życiu. Więc tak jak leci ten cios od jubilerów, tak wy zgodnie z zasadą Aikido musicie ten cios pociągnąć dalej i wtedy ewentualnie zejść z jego linii, jako ludzie racjonalni, żeby sobie ukręcić własny interes. Mam nadzieję, że to jest jasne. Będzie się teraz dużo działo, więc myślę, że będziemy nagrywać, bo jest na to czas. Lato przeleciało, więc każdy przy jesiennej pluszej herbatce tutaj na naszym narożniku, <laughs> na naszym Angolo, gdzie się coraz więcej ludzi zbiera, idziemy sobie do herbatki serwować i analizować. Do zobaczenia.